trzydziestego pierwszego stycznia, pół do ósmej, proszę bardzo, droga się kończy, powoli siada. Takie wielkie autobusy jeżdżą, wczoraj jechał tir, bez jaj, panowie, bez jaj. My za chwilę nie będziemy mogli wyjechać w ogóle z podwórka. Raz, że wszystka woda ścieka z drogi, na naszej posesji jest już jezioro tak ogromne, takieście nam szkód narobili, że się w głowie nie mieści. Ludzie, ludzie w dwudziestym pierwszym wieku, co wy robicie? Patrzcie, jaki jest ruch na Kwiatowej, a jaki na głównej ulicy. Minuta i tu będzie tragedia, bo wszystko siada, wszystko siada. To jest chwileczunka, gdzie jest nagrywane, a my nie będziemy stać, my nie mamy czasu stać i nagrywać. To miał jechać jeden autobus na jakiś czas. Proszę bardzo, patrzcie, patrzcie ludzie, co wyście nam uczynili. O, proszę, zawiesił się autobus. O, proszę. Patrzcie, jak nie wierzycie. Proszę bardzo. A to też czyjeś ręce, to też czyjaś praca. Proszę patrzeć. W godzinach szczytu auta jadą cały czas. Gdzie my mamy same szkody. Kosze pozrywane, woda, sól, brud, wszystko ścieka na dół do nas, bo jesteśmy poniżej drogi. I tak tutaj jest. I w dupie macie wszystko. Wszystko macie ekstra w dupie. Ani nikt nie zaglądnie, prócz policji chwilami.